Siemano kocury, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na fajnym wydarzeniu. Pierwszy ever w ogóle wrak race. Także kurde, mega sprawa. Dzisiaj na pewno będzie sporo latanka jakiegoś fajnego i tak dalej. Ja osobiście nie byłem jeszcze nigdy na żadnym wrak race'ie, także no mam nadzieję, że e, dzisiaj będę się fajnie bawił i zaznam, co to jest wrak race. Idziemy na rozpoczęcie imprezy, bo były już jakieś czasówki, także ogarniemy te czasówki i będziemy latać. To jest Adam, który mnie tutaj w ogóle sprowadził.
Witam.
Ale patrzę w ogóle, ty masz profi kask, masz tutaj ten, wszystko jest git.
Żony, ale jest.
Pożyczony, ale jest profi. Słyszałem, że ten, że rozpoczęcie zaraz.
Czasówka już przeleciała, zaraz dziewczyny będą jeździć.
Okej. Gdzie wasze sprzęty są? O tutaj wszystko?
Tutaj. No, ale patrz, jaka ładna golfina stoi.
A to klasyk, to nie, to nie na wrak race.
To pójdzie do odszykowania.
W której ty klasie jedziesz?
S T.
S T? Bo R C to jaka jest? S T to są takie zwykłe auta?
Tak, seria, a R C to już tak wiesz, Ponka.
Przerobione. Chłodnica wyniesiona.
Okej. Jeszcze jest proto, tak? A proto to jaka? To już totalnie. Okej, dobra. Zobacz, ile tutaj jest teamów, nie? Są jakieś, wiesz, tutaj y, żółto-niebieskie, tam są biało-czerwone, człowieku. Tutaj jest jakiś Zuma team. W ogóle klatka niebezpieczeństwa, nie? Tutaj elegancko masz beleczkę, patrz jaką grubą, nie? A widziałem tam jedną furę, to miała tak dupę zmieloną, <laughs> nie było żadnego zabezpieczenia, to bagażnik był aż do środka wgnieciony. Ale patrz, człowieku, jak filtr w ogóle wyprowadzony jest powietrze, nie? Tam jest, człowieku, wiesz, rura wychodzi spod deski i aż tutaj do bagażnika. Patrz, człowieku, jakie chlapacze, ja pierdzielę, ty. Ty, a to jest kurna, o co tu chodzi z tym? To wasze auto może? O co chodzi z tym, z tą oponą jakby na oponie? To ochrona, żeby nie przecięło? Ja pierdzielę, ale przekminione. Patrz, bezpieczny zbiornik. To jest chyba naprawdę dobry patent z tym, żeby takie coś robić. Bo patrzę, że tutaj praktycznie każdy w tym teamie ma, nie? I to tak ciekawe, czy to są takie ciągnące wiatraki, czy pchające, ale chyba ciągnące, nie? To mi się kojarzy z takimi, jak są linie na przykład w jakimś Tajwanie albo w jakiejś Korei, czy coś takiego, gdzieś tam na wioskach, że człowieku tych linii jest taka pajęczyna cała, nie? Patrz, jakie B H P elegancko, drucikiem, tutaj izolacja odklejona, nie? Kable wystają. A te wentylatory, one są ciągnące?
Tak.
Czyli to po prostu nie dość, że ciągnie z chłodnicy, to jeszcze z silnika ciągnie.
Zasysa ciepło silnika.
Okej, zajebiście przekminione. Pa, człowieku, pierwszy profesjonalizm, patrz jak pasami spięte. No, wygląda profi. Ludzie robią klatki na przykład wewnątrz auta, to tutaj zrobione jest na zewnątrz. Jaki tutaj macie silnik? jeden dziewięć? A co to w ogóle za fura? To Golf? Dwójka? Ja pierdzielę, nie powiedziałbym, że Golf dwójka, nie? <laughs> To jest tak solidna klatka z przodu, że człowieku jak wbijasz się w ścianę, to cała ta tylna część auta, ta czerwona, się zgniata, a przód zostaje człowieku nienaruszony, nie? To tak a propos wgniecionych tyłów w samochodzie, nie? Trochę, trochę strzałów przyjęło na tył.
To i tak nowa buda jest.
A to nowa buda!
Znaczy zmieniana, bo ta miała zatarty silnik.
Okej.
Aby przód był cały.
Aby przód, aby jechało!
Jedziesz?
Teraz już? Mogę?
No!
No to dobra, to nawet powoli. Wow, co to za guzik?
Wentylator!
Kurde, wygląda jak nitro jakieś. Ale olejem sadzi, ty.
To nie o tej, to te Hondy tak lubię.
Fury niektóre to tak przekminione są, że ja pierdzielę, nie? W ogóle bym na taki pomysł nie wpadł, żeby na przykład zrobić taką klatkę jak tam gościu. Człowieku, masakra, nie? A to w ogóle twój pierwszy wrak race?
Nie, siódmy albo ósmy.
Ale co, ty chyba nie przerabiasz tak fur tak na ostro, ludu.
Mi kolega podpowiada, że ja miałem zawsze najlepszy. I przerobiony, ten jest nieprzerobiony.
Pierwszy.
A wygrałeś już ile razy?
Pierwsze miejsce w wyścigu śmierci w tamtym roku.
Okej. A wyścig śmierci to jest tak, że do upadłego, że która fura padnie pierwsza?
Tak, kto, no, kto ostatni zostanie, ten wygrywa.
Jestem w szoku, że szybki w prądzie działają. O, jaki czołg, ty! Prawie jak z szarana, ty!
Mini wersja.
Ale u nas, człowieku, przez tą górę dało się wyjść, nie? I wiesz, i my mieliśmy prawdziwą do strzelania tą lufę, nie?
No. No, ziemniakami.
Ale wszyscy startują razem, czy...
Tak, to znaczy tam jest podzielone na kilka grup, nie?
A, wszyscy.
Żeby wszyscy naraz się nie wypchali, bo to Sodoma by była.
Okej. Ile trwa jeden wyścig?
siedem minut.
siedem minut. No zebrał trochę klasyczek, nie? Aj, szkoda.
Od babki ze stodoły wyjechał.
Mówisz? To taki klasyczek? To jak mój golf, człowieku, też od dziadka. Tylko że, tylko że troszkę gorzej wygląda i nie ma takich fajnych emblematów G T I, nie? I o ile większość tych wraków jest wzięta ze złomu i zapewne już wyrejestrowana, nie trzeba ich opłacać i tak dalej, bo są tylko na potrzeby tego wydarzenia, to są też tutaj auta, które są wciąż zarejestrowane, a jeśli mamy takiego wraka, którym i tak nie możemy jeździć po drogach, a musimy płacić O C, no to fajnie jest to zrobić jak najtaniej. Wchodzimy do linku w opisie pod naszym ostatnim filmem i sprawdzamy ubezpieczenie dla Opla. Jest to oczywiście samochód, interesuje nas tylko O C, czy samochód jest w leasingu? No raczej, że nie. Jest to Opel, oczywiście benzynka. Samochodu używamy prywatnie, bo oczywiście na wraku. No i robimy kalkulację. No i słuchajcie, na Vectrę najtańsza oferta to czterysta trzydzieści trzy złote. Co z bonusem minus sto pięćdziesiąt złotych daje nam dwieście osiemdziesiąt trzy złote. Kurde, no jeśli chodzi o rok utrzymywania gruza, no to warto sprawdzić, także wbijajcie linki w opisie, Mubi, korzystajcie, no i oszczędzajcie, bo oczywiście warto. A my wracamy do wraka. Często dachowania są?
Może się dzisiaj zdarzyć. On dobrze o tym wie.
<laughs> A co, było dachowanko jakieś?
Było.
Ja też kilka zaliczyłem w, ten, w karierze, spoko są. Ale drą mordę, no człowieku, nic nie widać, nie? Ekipę mają dopingującą, nie? No. <laughs> Ja pierdzielę, ile w ogóle przejechanych wraków, jeden, ja pierdzielę.
Jedziemy.
Lecimy? Ale się będzie kurzyło przy otwartej szybie, ale kito! O, pognali! O, nic nie widzę, ja pierdzielę! O, ja pierdzielę! O kurna! O! O, o!
Kurwa, ale się piachu
No ja tak samo!
Pal... Pali się!
Pali się? Co się pali? Fura?
Ale żywy ogień? Nie wiem, chyba się pali.
Ale co u nas? Coś się kopci, ale to chyba olej jakiś. Temperatura pion jest, jest okej.
Chłopaki, pali się! Chłopaki, wysiadajcie, pali się!
Nie, co ty, to olej! Ej, czarne, bez kitu, czarne!
Pali się, pali się! Pali się!
Jara się, ja pierdzielę, ty! O kurde, ja pierdzielę! Kurna, człowieku, jara się żywym ogniem, ty, syp, syp, syp!
Ryzyk fizyk maskę otwieram. Otwieraj. O, a korek się zgubił od oleju.
Weźmiesz, zalejesz olejem, zakręcisz korek i będzie dobrze.
Tak. Od stożek się nasypało.
Ja widziałem, że się zapalił już tam, okej?
A co, aż tak żywym ogniem waliło?
Tak, tak, waliło ogniem. Znaczy ja mówię, chyba albo światło, albo ogień, nie?
E, stożek jest po to, żeby filtrował.
Damy taśmę?
Szmatę i wtedy ścisnąć tryto.
Tak symbolicznie, symbolicznie. Żółtki.
Dobra, starczy. Cyk. I taśma teraz dookoła, dawaj taśmę i trytytkę.
Jeszcze mam.
Się rozpuści.
Trochę ciepłe. To się spali ta
Ale ja, ja mówiłem tylko, że
Nie spali się, dawaj teraz trytytkę.
szma- ten.
ja tak patrzę, tutaj normalnie, tutaj normalnie.
Patrz.
Wow, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ile się sypie. Znowu się jara, ty!
Spierdalamy. Vectra się znowu pali.
Znowu się jara. O, jedzie straż, jedzie straż! Patrz, jaki zakurzony chłopie! Stary! Sahara jak nie wiem, ja pierdzielę, masakra!
Wam się dwa okrążenia już paliło pod, pod maską. Zaczęła stawać teraz, już nie chciała.
No, już nie chciała, nie chciała podnosić. Albo ty na trójce jeździłeś, może dwój...
Nie, na jedynce.
Tu na jedynce było?
No, już ona tak zaczęła stawać.
O kurde! Może jeszcze odpali, ty! Tylko korek trzeba znaleźć. Uh! Co, smutno trochę, Adam.
No troszeczkę.
Słuchaj, następnym razem będzie lepiej.
Musi być lepiej.
Na tarczy, na tarczy zjeżdżamy niestety, ale następnym razem będzie lepiej, jeszcze to poprawimy.
Motokotów?
Ta, siema.
Siemano!
Siema, siema, byku, co?
Ja wszystko od początku od was oglądam.
Mówisz? No to żółw. Wariaciki młody. Co znowu wy... O kurde, jak zalane olejem, ja pierdzielę. Nie, nie wytrzymał patent z trytką. Jest profeska tutaj, spotter nawigowany człowieku jest. Rudy sto dwa, fajnie wygląda. Coś się jara tam na dole, ale to chyba, chyba chłodnica może padła. Ej kurczę, ostro ich tu zaorali. Trzy fury ściągane są. Mój ulubieniec, taki czołg ładny.
Miał być pancerny.
Taki czołg piękny i nie siadło, no niestety biegi stracił. Ale jeśli chodzi pod względem przygotowania, to zdecydowanie mój faworyt, jeśli chodzi o, o sam wygląd i to jak ten, jakie robi wrażenie, nie? Aż się przypominają czasy z Szaranem. Jakby ktoś pytał się, jak, jak się kurzy.
Uderz trochę.
O tak o? To jak trzeba będzie dolać oleju, to korkociąg trzeba będzie. Teraz to do pełnej nie dolewaj. To już nawet nie drutowanie, to już jest struganie. To już nie majster, tylko Geppetto. Dawaj, wbijaj, wbijaj! Taką lawetę to ja rozumiem, nie? Wiesz, ciągnikiem przyjechał z tym, yy, z ładowarką człowieku, załadował sobie furę. W ogóle jaki paradoks, że traktorem jakby jest bardziej legalnie przyjechać tutaj, ciągnąc tą furę na przyczepie niż wiesz, niż samą osobówką.
A few minutes later.
Gdzie tą Vectrę zabierają?
Skończyła się!
Już nic z niej nie będzie?
Nie, nie będzie. Taki ładny korek był.
Szkoda jej! A mogła jeździć jeszcze, panie. I pokażcie mi, co wy tutaj za wynalazek macie, bo ja widzę w ogóle to otwieranie maski, nie?
Punto, jedynka.
A to punto jest, okej. Ale patrzę, stożek elegancko.
Stożek był na dzisiejszą burzę piaskową, bo silnik za chwilę wyzionie ducha, dostanie piachu tak jak wasza Vectra.
Ta, ta. Ale rury też konkretne macie tutaj. O kurde, ale patrzę, i audio jest konkretne.
Audio musi być, no jak bez audio.
Audio, audio jest konkretne, stary.
Faktycznie zostało to, co jest tylko potrzebne, kierownica, pedały i silnik, a reszta to ma się ciągać.
No, no, no. Ej, solidnie jest.
Ja go dzisiaj spinałem na tym, jak go wiozłem.
Ja tak się śmiałem z tych klatek właśnie z przodu, że to jest coś takiego, jakbyś wjechał dosłownie w ścianę, to człowieku cały tył auta by się zgniótł, a człowieku silnik by był nienaruszony, nie?
Piątka, kątownik, wszystko zespawane, rura, tak samo trójeczka, pod spodem pręt dwudziestka, zabezpieczona misa, wszystko.
O kurde, bez kitu. Ja pierdzielę.
Tam są cztery takie pręty. Nawet jeżeli urwie którąś poduchę pod silnikiem, to ten silnik opadnie na te pręty, będzie się na tym trzymał, dopóki nie urwie czegoś w zawieszeniu, czyli nie wyrwie amortyzatora yy, lub yy, wahacza lub nie przegub, to to musi jechać.
No, no, no. No, no.
Kupiłem go za pięć stówek. W maju on był jeszcze seryjny, a teraz ostatnio trzy noce pod rząd do trzeciej w nocy. I coś.
To tym startujesz w klasie Proto.
Proto już leci, tak.
Proto.
To już...
No gratuluję, gratuluję furki, gratuluję pomysłu.
Dobra.
Jakie szybkie, eleganckie na taśmę, przyklejona pleksa.
Piaseczek wleci tutaj.
A tutaj wleci na pewno.
No.
Patrzcie, polali tor elegancko, a ja dostałem taką kamizeleczkę różową, żeby móc tutaj nagrywać. Także można powiedzieć, że się czuję tutaj jak V I P normalnie. I pagnali, ale idą. Oj, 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 oj. Wariacik z tego dzika wyszedł na prowadzenie i praktycznie wszystkich objeżdża grubo. I się zesrało, i się zesrało. Team osiemdziesiąt sześć chyba odpadł z gry, bo patrzę, że coś nie ruszają i tylko siedzą w środku. Ale bida. O, pognał! Jest, ruszyli fiacikiem. Dzik jest nie do zatrzymania z tego, co widzę. O, chyba się gotuje. Dawaj tym fiacikiem, dawaj mu! Dobry wariacik, ja mu kibicuję, bo naprawdę rozwiązania w tamtej furce, no powiem wam, że naprawdę są luks. No nie, znowu? Znowu się zepsuł, no nie, ja pierdzielę, czy on się grzeje w jakiś sposób, czy o co mu chodzi? Zacięta walka! Jest, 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 jest! Jest!
Są emocje tutaj na tych wrak race'ach, są emocje! Ale walka, ale walka! Słuchajcie, ostatnie metry. No i nie udało się niestety Pasymowi tutaj wyprzedzić tej furki. Nie wiem, jaka to była furka. Kurde, ciężko ocenić, co to są za auta. Są tak poprzerabiane i porozbijane. Ja pierdzielę, ej, w ogóle nie wiem, te wydechy głośne. Tyle piachu tutaj jest, że to jest po prostu jakaś masakra. Pany, co się stało?
Pompka paliwowa.
Aj.
Spokojnie, drugą rundę wstaniemy, mam drugą.
Ty, a jaką ty masz stacyjkę? Pokaż, jaki ty masz rozrusznik.
Nie.
Kabelek, na kabelek.
A nie, kab na kabelek zrobiłem podłączenie do pompy, wiesz, żeby pompę...
A, okej. Od kogo tak dostaliście?
A nie, ale tu nasobili fest. Chłopie, pasy.
O, bez kitu, patrz, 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 tu będziesz musiał wyciągnąć.
Pasy czuję tak, że...
Mówisz? Weź się uśmiechnij.
No, cały czarny brud.
<laughs> Najlepsze jest to, że człowieku wszyscy tak zakurzeni są, że wiesz, na zębach mają, wiesz, jakby, jakby nie mieli jedynek, nie?
Pot. Pot.
O kurde, ale dostał tutaj. Podwieziecie mnie, to git. O.
Skakuj sobie na dach.
Gdzie stoicie? Czekajcie, macie jeszcze pasażerki na dach.
No dawaj, wsiadaj!
Okej.
Do czego to doszło, że ludzie bardziej wolą jechać na dachu niż w środku auta, nie? O, zaraz się szybko naprostuje, nie? Tylko nie przywal mi w łeb.
Two thousand years later.
Jeszcze felga wyprostowana będzie przy okazji. O, teraz to git, no. Teraz będzie. Takie prace blacharskie to ja szanuję. Patrz, już tutaj, kurczę, yy, psują zabawę.
Śmiernik?
No i po co tak robić?
Weź szmatkę, Daniel.
Po co tak robić? Po co tak robić? O nie, leje się! A nie, weź, szkoda paliwa! Wymiana pompy dwa T. Ty, ale zalane to on ma! Patrzę, nie pożałowaliście. Jakiś chyba gruby start tutaj był zaliczony. Komuś trochę oleju zjada, że taki start był zaliczony. O, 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 o. Ty, gruba walka tam poszła. Kolejny wyścig się zaczął i powiem wam, że grubo tutaj lecą. Tutaj to już jest prędkość konkretna, nie? Ale walka jest gruba, bo naprawdę go tak popycha, cały czas go pospiesza i wyprzedził! Wow! Ja pierdzielę, jest dachowanie! Jest! Jest dachowanie, ja pierdzielę! <laughs> Prawie to nagrałem, kurna, szkoda, że nie widzieliście. Jak tam ekipa, dobrze wszystko?
Dobrze.
To dobrze.
Ty nie możesz nas walić, jak dubluję cię.
No nie, no to jest...
Ale wiesz, ja nie widziałem, no co ty.
No, przepisy gada, dublujesz to...
A czekałem na takie coś, no.
Tak?
Znaczy no czekałem, ale nie chciałem, żeby się zdarzyło.
Dobra, dobra. Wszyscy oczekiwali, nikt nie chciał. Wiesz, o co chodzi. Wiadomo, że takich rzeczy się nie chce, ale jak się zdarzają, to zawsze jest ciekawie popatrzeć.
Ale ty żeś pierwszy mnie, człowieku, wyrzucił z toru. A potem ja się napędziłem, no w jaki sposób mogłem to zrobić, no.
O to ten tak kopci. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że jak jedziecie, to tak zajebiście wygląda, tylko taka czarna chmura, nie? Się ciągnie z komina. Aż się przypominają czasy Passacika z wydechem przez maskę i też tak kopcił skubaniec. Ja też już kilka dachowań w swoim życiu przeżyłem. Także wiesz, no kurna, to po prostu trzeba się z tym liczyć, jak się tak jeździ i tyle. A to nawet frajda jest, kurna. I wszyscy zjechali, a tamten jeszcze jedzie. Poczciwe jeden dziewięć T D I. Nie wiem, jak ten chłop w ogóle wytrzymał w tym aucie, gdzie oni nie mają przedniej szyby i tam cały czas napierdziela tym czarnym dymem do środka. Ja pierdzielę. Jak to było tak jechać i cały czas takim dymem gęstym dostawać po twarzy? Jak to w ogóle w środku wygląda? Okopcona fura. Bo niezbyt przemyślane to było, co? Żeby wywalić szybę i dać wydech przez maskę w dieslu. <laughs> Jego pomysł. <laughs> Słuchaj, na pewno fajnie to wyglądało wszystko, no nie? Ale czy praktyczne, to raczej nie powiedziałbym. Podziwiam, podziwiam, że tak wysiedziałeś. Beka w ogóle, że tyle części na wymianę. Jest z czego lepić, nie?
No.
O kurde! O kurde! Co tu się stało? Patrz, stworzeń pękł. Ja pierdzie. Ale to co, on jechał tak? Rozjechało się dla jego troszkę.
No.
To, takie wyścigi to jest umieralnia aut, nie? Albo wygrywasz, albo człowieku rozwalasz auto. Innej drogi nie ma, nie? O, tamten patrz, koło sobie rozwalił. A nie ma odpuszczania człowieku.
O, odpadło!
O, <laughs> ja pierdzielę człowieku. Jaka jest idea tego kranika?
Tu się wlewa wodę do chłodnicy ogólnie, tak, tak.
A tu się wlewa. Tu się wlewa wodę, ale i co, można też odpowietrzać tym.
Tak, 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 tylko teraz lepiej nie odkręcać, bo będzie wulkan, gorące.
Okej. O kurde, grubo się dzieje. Co tu się stanęło, że tak siadło to wszystko?
O kurwie.
Bla...
Uderzenia.
A, i trochę blacha po prostu nie wytrzymała. Tutaj nie ma co młotkiem tłuc, to trzeba podpalić, bo to człowieku jak papier ta blacha. Redukcja masy, autoredukcja. Ewakuacja kielicha nastąpiła. Macie wy zdrowie, że wy z takim wydechem jeździcie. O, jeszcze oleju trochę pochlapało. Ostatni wyścig, ludzie już mają w dupie te auta, nie? Przynajmniej mam taką nadzieję, no nie? Ja liczę, kurde, na... na ciekawą bitkę tutaj. Pognali, człowiek. Oni w tym kurzu tutaj byli, to już myślałem, że nas rozjadą, nie? Najgorsze są starty, jak dużo ludzi jedzie w jednym momencie i wiesz, i się prześcigają, nie? Mój faworyt! Rozpada mu się fura! Ja pierdzielę, co tu się stało w ogóle, jak tutaj skaczą? O kurde, ale dziura, ja pierdzielę! Oj, ciężko ma, ciężko ma. Rozkręcił się skubany i daje radę chyba. Wywalone mają, auta już idą na zgruzowanie totalne. Już chyba ciepło dla jego. Bo się kopci mu spod maski, zaraz stanie i będzie amen. Jedno, drugie, Trzecie i czwarte auto, tam jeszcze Vectra stoi, nie? Do końca dojechało ile aut? Dwa, trzy? Dwa. Dwa czy trzy? Dwa. Dwa. W ogóle oni wjechali tutaj jakby bokiem. Pierdziele, ja myślałem, że nas porozjeżdżają chłopy, nie?
Poza trasą, no.
Strasznie cię tam cisnęli. Widać, że było, <laughs> widać, że było mocno.
To tyle z dzika zostało.
Tyle zdzika zostało, ja pierdzielę, ej, ale tutaj to było spawane chyba dla samego faktu, żeby było pospawane, nie?
We dwóch ładowali.
Ta klatka w środku to się do niczego nie trzymała, nie? <laughs>
Chcieli mnie ustrzelić cały czas, widziałeś, nie?
Tutaj człowieku zderzaczek, wszędzie jakieś śmieci porozwalane. Ej kurde, ale jakie to sportowe auto jest piękne tutaj. Szkoda tylko, że w taki sposób skończyło. Może my byśmy zrobili auto takie, które by się nie poddało. Także dajcie znać w komentarzach, trzymajcie się, pozdro, yo!